15 listopada. Żywot świętego Leopolda, margrabi austriackiego. Żył około roku pańskiego 1136. W miesiącu maju roku 1106 stał nowo zaślubiony Leopold Austriacki ze swą piękną małżonką Agnieszką w oknie nowego zamku na Górze Leopoldowej pod Wiedniem i radził się jej, gdzieby należało wystawić klasztor, w którym by pobożni zakonnicy w swojem i narodu imieniu we dnie i w nocy psalmami wielbili i sławili Boga. Natłok bowiem zatrudnień nie dozwalał im zająć się należycie tą sprawą. Wtem powstał wiatr, zerwał zasłonę z głowy Agnieszki i daleko ją uniósł. Nadaremnie starano się odnaleźć zasłonę, a gdy po 23 dniach Leopold polował w lesie nad Dunajem, zaszczekały nagle psy i stanęły przed krzakiem dzikiego bzu. Margrabia spiął konia i zbliżywszy się do zarośla, znalazł zasłonę na gałęzi. Uważając w tem znak woli wyższej, iż klasztor ma stanąć na niniejszym miejscu, położył w tym samym roku kamień węgielny do słynącego po dziś dzień konwentu Klosterneuburg. Leopold był synem margrabiego Leopolda III, urodził się w Melk w roku 1073 i wychowany został przez świętobliwą matkę Idę, czcigodnego biskupa passawskiego Altmanna i tamtejszych benedyktynów, z którymi lubił we dnie i w nocy chodzić do chóru. We wspaniałym i rosłym jego ciele przemieszkiwała zacna dusza. Wyćwiczony w rycerskim rzemiośle i naukach, jedno tylko miał życzenie, być jednym z pierwszych w pobożności, wstrzemięźliwości, pokorze i czystości. Lubił się rozczytywać w Piśmie Świętem i trwać na modlitwie. Po zaszłej w roku 1096 śmierci ojca, objął rządy Austryi, pragnąc nade wszystko popierać troskliwie doczesne i duchowe dobro poddanych. Za najpewniejszą drogę i najpewniejszy sposób dojścia do tego wysokiego celu uważał bojaźń Boga i wykonywanie praktyk i przepisów religii katolickiej. Nie szczędził kosztów i nakładów na wykształcenie uczonych i pobożnych księży, którzy by lud obeznawali z świętymi prawdami wiary, na budowanie nowych kościołów, restaurowanie starych i nadanie większej okazałości nabożeństwu. Z jak największą ofiarnością dbał o pomnożenie klasztorów i rozumiał, jak wielkie mają znaczenie zgromadzenia zakonne. Był fundatorem klasztoru Świętego Krzyża, wystawił klasztor w Sattelbachu, rozszerzył konwent w Klosterneuburgu i zajmuje niepoślednie miejsce między dobroczyńcami fundacji zakonnych w Seitenstein, Herzogenburgu, Świętego Floriana, Świętego Piotra w Solnogrodzie, Świętego Mikołaja pod Passawą itd. Wszystkie te fundacje były rozsądnikami uczonych i gorliwych duchownych, którzy rozproszeni po kraju starali się o rzeczywiste materialne i duchowne dobro jego poddanych. Duchownym wszędzie i zawsze oddawał cześć powinną. Sam ze swą małżonką dawał całemu krajowi jak najpiękniejszy przykład wzorowego pożycia rodzinnego. Każdej nocy wstawali oboje na wspólną modlitwę, każdego rana z największym nabożeństwem słuchali mszy świętej, w każdej uroczystości brali udział.
Dzieci ich były wzorami pobożności, posłuszeństwa, skromności i uprzejmości. Wszyscy poddani, nikogo nie wyjmując, mieli każdej chwili przystęp do niego, mogli się przed nim użalić, przedłożyć swe życzenia i liczyć na jego pomoc. Był ojcem ubogich, pocieszycielem wdów i sierot, opiekunem chorych, których sam odwiedzał. Nawet zbrodniarzom, których karał z bezstronną sprawiedliwością, łagodził surowość kary o tyle, że się starał o ich szczerą poprawę. Przez lat 20 panował pokój w jego kraju, poddani jego błogosławili rządy Leopolda i wszystko zapowiadało jak najszczęśliwszą przyszłość, gdy wtem chciwi łupu i zdobyczy Węgrzy najechali Austryję. Zmuszony do pochwycenia oręża, okazał się bohaterem i dowiódł, że nie tylko umie się modlić, ale i bić dzielnie i zwyciężać. Dwa razy zadał Węgrom dotkliwą klęskę. Tymczasem umarł cesarz Henryk V. Książęta Rzeszy obrali Leopolda następcą, ale margrabia prosił ich na klęczkach, aby go zwolnili od dźwigania tego brzemienia. Syty lat i chwały, umarł 15 listopada roku 1136. Papież Innocenty VIII zaliczył go w roku 1485 w poczet świętych temi słowy. Leopold rządził w Austryi lat 40 w czasach, gdzie każdy mieszkaniec w Niemczech trapiony był ustawicznymi wojnami, mordami, pożogami i spustoszeniami. Margrabiego Leopolda rządy były łagodne, sprawiedliwe i błogie. W innych krajach lała się krew obficie, w jego dzierżawach natomiast panował święty spokój. Austryja czci w nim swego patrona. Nauka moralna. Święty Leopold szczególną oddawał cześć duchownym tak świeckim, jak i zakonnym i ściśle tego przestrzegał, ażeby jego poddani w niczem im nie ubliżali i wszędzie należny szacunek okazywali. Idźmy przeto za przykładem świętego Leopolda i pamiętajmy, iż duchowny zasługuje na szacunek z dwóch powodów. Po pierwsze, kapłan katolicki zastępuje niejako osobę samego Chrystusa Pana, wszechpotężnego władcy nieba i ziemi, jest on namiestnikiem Boga. Wszakże sam Pan Jezus mówi: wybrałem was, posyłam was, jak mnie posłał Ojciec mój. Kto was słucha, słucha mnie. Kto wami gardzi, gardzi mną. Do tych słów dodaje święty Paweł następujące objaśnienie: niechaj każdy w nas uważa sługi Boże i szafarzów tajemnic Bożych, jesteśmy posłannikami Bożymi. Z tej nadprzyrodzonej godności kapłana wynika według Księgi Syrach obowiązek, z całej swej duszy obawiać się powinieneś Pana i szanować kapłany Jego. W Księdze Piątej Mojżesza czytamy: kto z pychy się wzbrania słuchać rozkazu kapłana, który równocześnie służy Bogu Twemu Panu, ten winien jest śmierci. Sam Pan Jezus okazywał najwyższą cześć kapłanom żydowskim, nawet Annaszowi i Kajfaszowi. Po drugie, winniśmy kapłanowi katolickiemu okazywać po Bogu najwyższą cześć już to dlatego samego, że ksiądz w imieniu Boga piastuje najwyższy na ziemi urząd. Na kapłanów zlał Pan Jezus zaszczytny obowiązek tymi słowy: opowiadajcie Ewangelię każdemu stworzeniu, nauczajcie wszelkie narody.
Kto uwierzy i ochrzci się, zbawion będzie, kto nie uwierzy, potępion zostanie. Nie aniołom, lecz katolickim duchownym przysługuje prawo rozgrzeszania temi słowy grzeszników i zbrodniarzy wykraczających przeciw majestatowi boskiemu. Odpuszczam ci w imię Boga grzechy twoje, wybaczam ci złe, któreś popełnił, zwalniam cię od zasłużonej kary ognia wiecznego, darzę cię łaską uświęcającą i prawem spadkobierstwa zasług Jezusa i nieba. Zaiste, samemu Bogu tylko i szafarzowi tajemnic Jego przysługuje ta władza. Modlitwa. W imię zasług świętego Leopolda, sługi Twego, błagam Cię, Boże, ażebyś mnie utwierdzić raczył nie tylko w poszanowaniu Twych świętych przykazań, ale abym nigdy nie spuścił z oka czci należnej Kościołowi przez Ciebie założonemu i szafarzom Twych świętych tajemnic, którzy drogą tej krótkiej pielgrzymki ziemskiej mają mnie zawieść do żywota wiecznego. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który z Bogiem Ojcem i Duchem Świętym żyje i króluje w niebie i na ziemi Bóg po wszystkie wieki wieków. Amen. Kochani wierni słuchacze, listopad to miesiąc poświęcony szczególnej czci wszystkich świętych. Zachęcamy, abyście wzywali ich pośrednictwa, w szczególności w modlitwach za naszych bliskich zmarłych. W tym miesiącu wyjątkowym nabożeństwem są wypominki, warto często uczestniczyć w tym pięknym nabożeństwie. Natomiast na naszym kanale znajdziecie tradycyjną wersję wypominek. Rozrastamy się, wiele osób się nawraca, dla wielu jesteśmy pomocą w rozwoju duchowym, wychowaniu, poznaniu na nowo wiary katolickiej, a ku temu potrzebne jest wasze wsparcie modlitewne, za które z całego serca ogromne Bóg zapłać. Nade wszystko dziękujemy Tobie, drogi darczyńco, to dzięki Tobie inni mogą słuchać tego odcinka, a także udaje nam się tworzyć więcej i bardziej profesjonalne treści katolickie. Jeżeli masz taką możliwość, to zachęcamy do wsparcia co miesiąc, dzięki temu możemy lepiej zaplanować nasze treści. Jeżeli nas już wspierasz, to zachęcamy, aby włączyć wsparcie cykliczne, dzięki temu możemy lepiej zaplanować nasze dalsze działania. Jeżeli nie wiesz, jak włączyć wsparcie cykliczne, to napisz do nas przez formularz kontaktowy w opisie filmu. Zachęcamy również wszystkich, którzy mogą wspierać nas większą kwotą, oczywiście każda, nawet ta najmniejsza jałmużna bardzo nam pomaga, ale większe jałmużny pomagają nam szybciej się rozwijać i docierać do większego grona osób potrzebujących. Przypominamy, że za każdego darczyńcę i bliskich sercu darczyńcy odprawiana jest msza święta. Ofiarę mszy świętej sprawuje ksiądz Grzegorz Śniadoch, który od niedawna jest na nowej parafii w Olsztynie. Bardzo prosimy o modlitwę za niego i za duszpasterstwo, które będzie tam prowadził. Jeżeli chcesz otrzymywać codzienne nauki w wiadomościach e-mail, to zapisz się przez link w opisie filmu. Z serca dziękujemy za Twoje zaangażowanie w rozpowszechnianie nauk katolickich. Wszystkie linki do wsparcia i zapisania się znajdziesz również w opisie. Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego.